Kolejny kebab nazywa się Babu Kebab. Co najlepsze, co najciekawsze, pisali do mnie chyba z propozycją współpracy. Nie chcę do końca chyba mówić, że ten kebab chciał mi zapłacić za reklamę, ale wiecie co, ja wam przeczytam maila od nich i sami wywnioskujecie. Babu Kebab Olsztyn w tytule. Cześć szefie, piszę w sprawie wpadnięcia do nas na Super Kepsika. Generalnie niedawno otworzyliśmy w Olsztynie, otworzyliśmy już trzeci lokal kebaba marki Babu Kebab i chcielibyśmy zaprosić cię na spróbowanie naszego jedzenia i ocenę najlepszego kebaba w Olsztynie. Nasz pierwszy lokal, który otworzyliśmy, bla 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 bla, no dobra, tutaj gadają o tym, co oni tam nie tego. Będziemy ludziom oferować jedzenie najlepszej jakości, mogące konkurować z najlepszymi firmami, takimi jak Piri Piri czy Kebab King. Daj znać, co o tym myślisz i czy w ogóle byłbyś chętny na ocenę naszego kepsika. P S. Nocleg i wszystkie koszty są po naszej stronie. piętnaście złotych za taka pita. Ładnie zawinięta. Taka eksplozja wszystkiego w mojej gębie. Troszeczkę są nuty keczupowe, ale od razu ukąsił jakąś taką delikatną pikanterią, ale jest to, więc fajnie. Ogórek świeży, marchewa kapucha, kula, normalna, zwykła kula pasztetula, ale nie śmierdząca. Klasyczna kula. Taka, która nie śmierdzi, nie jest zielona i nie wali piwnicą. To jest klasyczny stinky kebab z całkiem niezłym majonezowym sosem i ostrym, bardzo delikatnie wpadającym w ketchup. trzysta pięćdziesiąt byli? No i...
Hu, hu, hu.